Witamy dzisiaj wszystkich z Polski. Jutro są święta Wielkiej Nocy. Dzisiaj jest sobota, dlatego dzisiaj przygotowujemy dużo potraw na jutro. Dzisiaj pokażemy, jak przygotować jajka faszerowane w podstawowej, najprostszej postaci. Do ich przygotowania potrzebujemy oczywiście jajka. Mamy ich około 26 albo 25. Potrzebujemy także sól, pieprz, majonez, ale nie za dużo. Mamy tutaj przygotowane dwie łyżki, ale nie jesteśmy pewni, czy je wszystkie wykorzystamy. Potrzebujemy także coś zielonego. My mamy dzisiaj pietruszkę oraz troszeczkę szczypiorku. Rozpoczynamy od ugotowania jajek. Mamy już je ugotowane, gotowaliśmy je około 6-7 minut i zaczynamy od tego, że będziemy przecinać jajko na pół. Ugotowane jajko. Do tego potrzebujemy bardzo ostry nóż i robimy to zdecydowanym ruchem.
Mhm.
Jeżeli skorupka jajka jest pęknięta lub ma jakiś tutaj defekt, przecinamy w tym miejscu
Mhm.
i odkładamy. I tak kroimy wszystkie. Mamy na to także specjalny talerz. Można je kupić w każdym sklepie przed Wielkanocą. Ma specjalne tutaj miejsca na jajka. Później wygląda to bardzo ładnie. Jak już mamy pokrojone jajka, następnie będziemy wydrażać ich zawartość. Można wydrożyć samo żółtko. Niektórzy też tak robią i tylko z nich przygotowują farsz lub także z białkiem. Ja robię tak, że nie wyjmuję całego białka, ale troszeczkę go zostawiam, żeby właśnie mi się nie rozpadały skorupki. Uważamy, żeby część skorupek, jak takie malutkie elementy, nie wpadły nam do miski. I tak robimy każde. Po wydrążeniu wszystkich skorupek mamy ich zawartość w misce. To teraz będziemy potrzebować inną miskę i będziemy to rozdrabniać. Ja rozdrabniam przy użyciu takiej siateczki, przy użyciu siateczki metalowej.
Niektórzy kroją, ale uważam, że siateczka pozwala zrobić to szybciej. Rozdrabniamy dosyć drobno. Później będziemy dodawać szczypiorek oraz pokrojoną pietruszkę, natkę z pietruszki. Następnie dodamy troszeczkę majonezu, sól i pieprz oraz będziemy przekładać farsz z powrotem do skorupek. Dzisiaj to będzie koniec naszej pracy. My schowamy to wszystko do lodówki i jutro rano przed samym śniadaniem będziemy smażyć. Obtoczymy nasze skorupki w bułce i na maśle usmażymy. Można użyć masła klarowanego, można użyć oleju. Teraz będziemy kroić naszą natkę pietruszki. Ja odcinam tylko jej końcówki. Niektórzy tylko kroją liście, ja kroję wszystko, ponieważ uważam, że smak nie jest tylko w liściach, tylko w całej pietruszce. Teraz dodajemy wszystkie składniki po kolei, czyli naszą pietruszkę, szczypiorek z naszej własnej hodowli parapetowej.
Tu jest jeszcze jeden. Mhm.
Mam tutaj około 1,5 łyżeczki soli, ale dajemy na początek troszeczkę, może tak.
Daj, daj, będzie lepiej.
Doruk mówi daj, daj, będzie najwyżej na niego.
Tak.
I zmielony, świeżo zmielony pieprz. Wszystko dajemy na oko. I teraz bardzo ostrożnie dodajemy majonezu. Majonez ma nam tylko wszystko zlepić, złączyć. Dlatego na początku dodaję około 1,5 łyżki. Wszystko dokładnie mieszamy.
I jak się nazywa to?
Jajka faszerowane. To jest nasz farsz.
Jajka
Faszerowane.
faszerowane.
Tak.
Konsystencja pani Hanna powinna być nie tak.
A jaka?
Daj więcej majonez.
Z majonezem musimy uważać, ponieważ to nie ma być głównie majonez, tylko on ma tam właśnie nam troszeczkę zlepić. Ale ponieważ Doruk mówi daj, to damy trochę jeszcze.
Daj, daj. Na oko, wiesz? I mój oko mówi, że
Mamy majonez własnej roboty. Może kiedyś Wam pokażemy, jak robimy majonez.
tak, to jest bardzo łatwo.
Bardzo łatwy, prosty sposób. Cały czas kontrolujemy, czy gdzieś nie było skorupek. Właśnie jedną z nich znalazłam.
Właśnie jest.
Mieliśmy także już na kanale jest obecny przepis na łososia w sosie sojowym. Bardzo prosty, smaczny.
Teraz najprzyjemniejszy moment, czyli trzeba spróbować, czy jest dobre.
Nie, myślę, że jeszcze tak. Jeszcze?
Trzeba trochę przyprawić. Dodajemy trochę tego.
Może majonez daj jeszcze. Co będzie?
No mówię ci, nie można dać za dużo majonezu.
To nie jest za dużo. Wystarczająco.
Po dodaniu majonezu dałam jeszcze troszeczkę zmielonego pieprzu oraz troszeczkę soli. Oczywiście nie za dużo. Jak widzimy, jest już moim zdaniem odpowiednia ilość majonezu. On naprawdę jego nie może być za dużo. Teraz zaczynamy najlepszy moment, czyli wkładamy nasz farsz do skorupek. Nakładamy tak, aby było na płasko. Później tą część będziemy obtaczać w bułce tartej i będziemy smażyć. Ja układam od razu jajka na talerzach już dedykowanych dla naszych faszerowanych jajek, nie na jakichś roboczych talerzach, bo później już jest łatwiej. Przed samym śniadaniem tylko obtoczymy w bułce, na patelnię i powracają na ten sam talerz. Nasze jajka są gotowe. Jak zwykle zostało troszeczkę farszu. Można go śmiało zjeść na kanapki. Tak jak powiedziałam, dzisiaj idą do lodówki, a jutro będą smażone na maśle, wcześniej obtoczone w bułce. Bezpośrednio przed podaniem smażymy nasze jajka. Dziękujemy za obejrzenie naszego przepisu. Jeśli Ci się on spodobał, zachęcamy do jego polubienia, subskrypcji kanału, wciśnięcia dzwoneczka powiadomień. Na kanale mamy więcej przepisów, także z Turcji, przepis na içli kofte. Smacznego!